Dobra, muszę komuś odpisać. Pyk, pyk. Mówiąc w tym telefonie, że coś jest nie tak. Na Brookhaven. Dobra, ja jadę lepiej do lasu. O. Dobra, szybko idę. Dziękuję za podwyżkę. Dobra. O, jesteśmy nad jeziorkiem. To chyba nie jest Brookhaven, tylko namioty Brookhaven. Dobra. I popływajmy. Schowam sobie telefon. Zabiorę się. Dobra, jestem w moim oryginalnym stroju. Pik, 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 myk, myk. Weźmy może łódkę. To dobry pomysł. I popływajmy i wezmę sobie A. Ej, bo on zmierza pociągiem. Ten porywacz, bo jest z strony lasu i jest pociągiem. Dobra. A gdzie on był? Pociągiem. Cicho, widzu, nie mów nic, widzu. Bo będę miał przechlapane, widzu. Dobra, idę na łódkę i zmierzam w stronę Brookhaven. Za minutę. Dobra, szybko łódką trzeba przez wodę, bo się utopię. Mam w ogóle nowy strój. Nie wiem, cięcie zrobiłem, nie nadaje się na takie odcinki, ale jeżeli fajne, to zostawcie łapkę w górę. I dobra, uciekam. O, mam kokarda. Wezmę sobie na maksa mój kokard. Dobra. Nie, on tam jest. Uciekam szybko. Wow.